69 lat temu do Szczecina wkroczyły oddziały Armii Czerwonej. Dla niektórych był to pierwszy dzień wolności. Na ulicach Szczecina stali jeńcy oraz przymusowi robotnicy, którzy wiwatowali na widok wkraczających oddziałów. Wiele lat później pod pomnikiem Braterstwa Broni na Cmentarzu Centralnym odbyły się uroczystości upamiętniające wydarzenia kwietnia 1945 roku.
W tym miejscu, upamiętniającym Braterstwo Broni w walce z nazistowskimi Niemcami, pragniemy przypomnieć niezwykle trudne momenty z przeszłości Szczecina. Wydarzenia, które na stałe zapisały się na kartach jego bogatej historii.
26 kwietnia 1945 roku radziecka armia pod dowództwem generała Batowa zajęła Szczecin. 3 miesiące później radzieckie wojsko przekazało Szczecin polskiej administracji.
Moment zdobycia Szczecina wyznaczył początek trwającego do 5 lipca 1945 roku skomplikowanego i często dramatycznego procesu przejmowania miasta przez polskie władze. W tym okresie jej przedstawiciele dwukrotnie opuszczali Szczecin. Dopiero podczas konferencji w Poczdamie zdecydowano, iż nasze miasto ma być oddane Polsce.
Władze miasta i województwa oraz przedstawiciele organizacji kombatanckich uczcili pamięć poległych polskich i radzieckich żołnierzy, którzy walczyli o ziemię Pomorza Zachodniego w trakcie II wojny światowej.
Cierpienie, przesiedlenia, przesuwania granic, konferencje międzynarodowe, przeciąganie struny <clears throat> podczas konferencji międzynarodowych przez silniejszych. To wszystko jakoś mamy w sercu i mamy w pamięci. Może zapominamy o przyczynach wojen w dziejach ludzkości, a także tych wojen, które nas dotknęły.
26 kwietnia 2014 roku minęło 69 lat od zajęcia Szczecina przez Armię Czerwoną. Data ta jest kontrowersyjna. Niektórzy określają ją wyzwoleniem z rąk nazistowskich Niemiec, inni zaś początkiem kolejnej okupacji. Oficjalnie magistrat piątkowe obchody rocznicy określił mianem wydarzenia z 26 kwietnia 1945 roku.